Siema, pokażę wam dzisiaj, co trzeba zabrać ze sobą po odbiór psa i na co trzeba patrzeć. Po pierwsze, przyda się koc, podkłady, warto wziąć jakąś zabawkę, nie wiadomo, czy będzie się bawił, ale lepiej wziąć. No to po pierwsze trzeba zadzwonić do Związku Kynologicznego i spytać się, czy owa hodowla istnieje i czy nie jest to pseudohodowla. W pseudohodowlach występują takie choroby jak niedożywienie, problemy z sercem i dwupłeć. Te psy są bardzo schorowane, na skraju wyczerpania. Niedawno odebrałem psa. Rasa to maltańczyk, był zdrowy, pochodził ze zwykłej hodowli, która była zarejestrowana w Związku Kynologicznym. Ma rodowód i metryczkę oraz chipa wbudowanego pod skórą. Jest to 2,5-miesięczny szczeniak. Okazał się, że był bardzo zdrowy, ponieważ poszedłem do weterynarza niestety po 2 tygodniach, bo nie miał jeszcze dobrej odporności. To jest mój pies. Nazywa się Benek. Dobra, to teraz pokażę wam jego legowisko i miskę oraz zabawki. No, to to jest jego legowisko, tylko niestety trochę je pogryzł. Ale to nic. No i tu tak samo. Tu też. I tu. I tu. No, to to jest jego miska. Tu ma zawsze nalaną wodę, ale karmić go trzeba 3 razy dziennie. Ja go karmię po 2 łyżki. I tak ogólnie to on je karmę Royal Canin Starter Mini. No, to to są wszystkie jego zabawki. Lubi się nimi bawić. No. Polecam zaopatrzyć się w takie podkłady i nauczyć psa robić na matę. No i z takim psem to trzeba wychodzić od 5 do 7 razy dziennie. No na razie jest szczeniakiem. No ale... No. No to siema. To pa.